Dzień dobry wszystkim, nazywam się Oleksandr Yeroshkin i dzisiaj będziemy analizować kolejną grę. Tym razem pomiędzy sobą zagrali Mikołaj oraz Marianna, gdzie Marianna grając białymi wygrywa pod rezygnację. Jest to gra z sezonu 37 w internetowej lidze Go. Zatem przejdźmy do samej gry. Jak widzimy z wykresu, no to gra była super ciężka dla białego. Jak widać, czarny miał przewagę w najwyższym, czy tam najlepszym momencie 166 punktów. To jest kolosalna przewaga. I biały, w tym przypadku Marianna, nadrobiła tą przewagę w końcówce gry. No i jak tu powiedzieć teraz komukolwiek, że jeżeli masz bardzo dużo przegrywasz, to trzeba się poddać z szacunku. Jeżeli można na poziomie powyżej tam nawet piątego Q, tutaj praktycznie Marianna drugi dan, ale Mikołaj drugi Q, wysokie poziomy i jest szansa na nadrobienie 166 punktów. Także jeżeli oglądacie to wideo i któryś z graczy dan, nie dan, powie wam, że duża przewaga, trzeba się poddać, nie. Pokażcie im tą grę, że można nadrobić 166 punktów i jeszcze wygrać tą grę. Co ciekawe, czarne w tej grze się poddali, ale przewaga czarnego była na czas poddania 0,8 punkta, czyli można było kończyć tę grę i może nawet o pół punkta wygrać. Także gra naprawdę, naprawdę dosyć ciekawa i warta uwagi. Tutaj pokazuje się w tej grze naprawdę powiedzmy wola walki, siła walki, także naprawdę biały nie poddawał się i chciał wygrać tą grę za wszelką cenę. No i próbował wszędzie, gdzie tylko można i się udało. Także zobaczmy, o co chodzi, dlaczego w ogóle taka przewaga pojawiła się u czarnego, jak biały to nadrobił. Także zacznijmy od Fuseki. No i tutaj widzimy, że dosyć standardowe otwarcie. Tutaj widać, że czarny wybrał tak, żeby zdobyć sentę, żeby zagrać tu. Ciekawe, że tu, bo tak naprawdę tutaj Joseki mamy niedograne i wypadałoby zagrać gdzieś w okolicach tego narożnika. Może nawet jakoś tak, żeby z tym funkcjonować, jeżeli już chcemy z tamtym kamieniem, albo też wydaje mi się całkiem, całkiem fajny ruch byłby ten. Także można byłoby popatrzeć w tym kierunku. Rzadko gramy od narożnika, jeżeli sami mamy takie niedograne joseki, ale okej, to jest możliwe. Można tak grać, ale Próbuję donieść swoje spostrzeżenia na tą sytuację. Ja by zagrałbym najprawdopodobniej by tu, żeby i ten kamień wzmocnić, no i ten kamień, tak trochę na pograniczu, ale ten sam sobie ruch jest duży. Także biały wybrał od razu zgasić i wpływy nasze tu. Tak naprawdę tym jednym kamieniem i nam tutaj psuje biały i tutaj nam psuje, to znaczy czarnemu tą pozycję. Także bardzo dobry i dobry moment na zagranie tego ruchu, inaczej by czarny tam by zagrał. Także po tym ruchu czarny decyduje jednak dograć w pewnym sensie, chociaż ja by wciąż grałbym tu. No tak szczerze, korzystałbym z tego joseki, bo najwyżej gdyby biały zagrał tak i tak biały wyjdzie w takim stylu, a jeżeli biały zagra tak, to też wydaje mi się, że całkiem pasujące, jak zagramy tutaj i biały będzie mieć jakieś tam kłopoty na przyszłość. No, najwyżej będzie tutaj cięcie, jeżeli biały tego cięcia nie będzie chciał, no nie wiem, no trochę to nie pasuje. No okej, nawet jak tu zagra, no to mogą być kłopoty, także w wielu przypadkach by czarnym by to było okej, także, a biały jakoś musi reagować, także według mnie ten ruch jest o wiele aktywniejszy, tak? Ja by grałbym tutaj. Tak, to trochę zbyt spokojnie, ja by powiedziałbym. No i wydaje mi się, że tutaj i biały reaguje tak trochę zbyt spokojnie. Rozumiem, zabieramy duży ruch. Może warto jednak było spojrzeć, jednak zagrać tu. No okej, zabieramy duży ruch. Gramy za czarnych wreszcie ten ruch. Następnie biały odpowiada. Tutaj takie trochę, moim zdaniem, złe kopnięcie. Nie trzeba kopać przeciwnika, żeby on tam poprawiał swój kształt, bo tutaj czarny tak jakby podziękował. Okej, dobrze, zabierzemy lepszą pozycję, lepszy kształt, czemu nie? Także no, warto tutaj dograć już za białych, tak. No i teraz ruch czarnego. No i czarnym trzeba byłoby zastanowić się, gdzie grać. Ciekawe, że jest teraz dwa takich, wydaje mi się, głównych sposoby, to znaczy albo gdzieś gramy tu, albo gdzieś gramy tu i rozwijamy to moje. Ja nawet nie wiem, gdzie tutaj teraz zagrać, bo dla mnie kusi i ten ruch, jako po prostu ogromne punkty, kusi i ten ruch sam w sobie. Jasne, że tak jak czarny zagrał w grze, też jest fajny ruch. Może jakoś tu, może ten, ale no w pewnym sensie ciężko tutaj wybrać ruch, także to jest taki moment, kiedy musimy zrozumieć, w którędy chcemy iść. To, że czarny zdecydował tędy, chociaż mi ten nieco się nie podoba, bo tutaj nie jesteśmy aż tak mocno tutaj połączeni czy tak dalej. Będziemy zaraz gonić tam białego. Może być ciężko, ale też zabieramy dużo punktów. Także no, jest jak jest. No a tutaj Tutaj biały ciekawe, że nie odpowiada, bo ja by za białych odpowiedziałem. Zagrałbym tu, tu, może nawet tu. Także raczej w tym kierunku. To, co mówiłem przed chwilą. Tutaj jest dosyć słabo i można byłoby w tym kierunku też pójść i coś tam zabrać. Bo tutaj atakujemy grupę czarnego, która jest dosyć silna, ja by powiedziałbym. Ciężko ją tutaj zabić. No tak szczerze ciężko. Ja by z czarnych tak by zagrałbym i... No i co? No ogromny narożnik zabieramy i no najwyżej biały nam tak zagra. Ale zawsze możemy zagrać tu i nie wiem, czy tu biały odpowie. Odpowie raczej. I zagrać tu na przykład. I jakoś po prostu na miejscu przeżyć. Ta jedynka po prostu jest zbyt duża. No okej, czarny nie uwierzył w swoje siły, odpowiedział i biały odpowiedział. Także tak trochę biały zyskał za darmo dosyć dobrą wymianę. Także sukces udało się, okej. No nie, tutaj trzeba tak zagrać. Trzeba albo tak. No ale nie tak, bo tak dajemy swobodę naszemu przeciwniku decydować, co tak naprawdę nasz przeciwnik chce. On sam może wybierać teraz, gdzie grać, bo ten ruch ani nie atakuje. Biały może zagrać tu, biały może skoczyć, biały nawet może, wydaje mi się, tak zagrać. Tak może zagrać, może jakoś tam mocniej przycisnąć, ale dajemy tą wolę. Nie musimy ją dawać. Możemy atakować dalej, skok, jakieś, nie wiem, bliższe podejście. Moim zdaniem to byłoby o wiele, o wiele lepsze, bo tutaj biały jest super, na łatwiznę idzie, to znaczy po prostu gra w narożniku i wydaje mi się, że to trzeba tam dograć, bo tutaj biały zagrał tu, ja by dograłbym, to znaczy chociażby to, albo jakiś ten ruch, nie? No trzeba, bo po co w takim razie tutaj zagraliśmy, bo Sansan daje nam chociażby jakieś tam przeżycie, jakieś tam punkty, może niekoniecznie te dwa kamienie przeżyją, ale coś tam będzie, tak? A tutaj, o, przepraszam, a tutaj spaliliśmy to inwazję do Sansano i gramy w innym miejscu. I tutaj tak naprawdę to jest duża zagwozdka dla czarnego, co robić? Bo ja bardzo chcę, wewnętrzna chęć moja jest, ja gram tu, koniec. Dobrze, zobaczymy, co jest większe. I nie wiem, co jest tak naprawdę większe. Tutaj trzeba policzyć dokładnie, ale nie mam pewności, że biały nagle zabierze więcej, jeżeli no, wymienimy się tymi narożnikami. Naprawdę czarny tam dużo może zyskać. Także no nie wiem, czy tak po prostu zagramy tu. Ewentualnie ja by patrzyłbym nie w prostą odpowiedź, może nawet odpowiedź gdzieś tutaj.
O, tak było zagrane w grze. A dlaczego? No bo budujemy ogromną ścianę, albo ten, albo ten kamień zginie. Także, no czy tam grupa z góry zginie i to biały ma problemy. I tutaj rozumiem czarnego. Albo tak, albo tak. Na pewno nie tu, chociaż wydaje mi się lokalnie to jest jeden z lepszych ruchów, ale globalnie mamy teraz lepsze. Także rozumiem czarnego, próbujemy to opanować, tą inwazję. No i tutaj to było dosyć takie i nietypowe jednocześnie i nie wiem, czy tutaj czarny nie zyska. Ja by zabrałbym te kamienie i tyle. Bardzo dobrze. To znaczy cała ściana dla nas, no już nie ma co atakować czarnych. No najwyżej tylko wybiec z tym jakoś tutaj, ale to też jest słabe, także no będzie ciężko. No ten ruch troszeczkę overplay. Nie można. Ja by tutaj wydłużyłem się prawdopodobnie za białych i no taki potężny atak już by był. Tutaj ta wymiana jest niepotrzebna trochę. No bo ten kamień tak po prostu oddaliśmy, tak? Praktycznie. No może tutaj jeszcze coś jest, ale tak oddaliśmy. Stąd może ja by tak po prostu nie grałem. I tutaj, jeżeli już... Okej, zagraliśmy tak, no ale czemu nie tak? Bo czarny zagra tu? Niekoniecznie musimy odpowiadać, możemy zagrać tu. Tak, no możemy walczyć w innym kierunku, także moim zdaniem wolny troszeczkę ruch, może nie najgorszy, ale wolny. Tutaj wiadomo, czarny już chce kontynuować ten shoulder hit, wiadomo. I biały gra dosyć pasywny ruch, na który czarny gra jeszcze bardziej pasywnie, bo tutaj rzeczywiście trzeba zagrać tak. Pamiętaj, że jeżeli zabierzemy ten kamień, a nam przeciwnik nie odpowie ósemką, no tutaj akurat, no to umrze. Także to jest ogromny ruch. A przez to tutaj będzie cięcie cięższe. Także tutaj troszeczkę oddaliśmy punktów, ale okej. Tutaj muszę zastanowić się, bo mi się wydaje, że lepiej w tym kierunku, nawet poświęcać te cztery kamienie, jednak atakować to, wzmacniać to. Swoje, tak powiedzmy, dobry ruch zyskaliśmy, także czy tam swoje punkty zyskaliśmy, możemy na tym zyskać. No, to znaczy przełączyć się na inną sytuację. No okej, zagraliśmy tak, tak, o, ciężko, bo to, że gonimy tak czarnego, no po co ta wymiana w takim razie? To lepiej tak zagrać.
Czy tam po prostu tak? Jeżeli już tak grać ścianę, no to po co oddajemy punkty dodatkowe? Tutaj oddajemy punkty, wciąż musimy cofnąć. No to lepiej tak. I nie trzeba cofać. Także tutaj trochę nie rozumiem intencji. Może coś biały widział, czy może biały chciał tutaj, a koniec końców wycofał się, bo tutaj aż się prosi tak zagrać i walczyć. No tutaj akurat <laughs> nie ma co pokazywać, po prostu jak chcecie spauzujcie sobie, wystawcie to, ale walczyć trzeba. Tak trochę, no to jest oddanie ogromnych punktów. Teraz my mamy za białych naprawdę rozszarpaną pozycję, bo czarny wszędzie ma dobrze. Tutaj wszystko jest ok. Tutaj wszystko jest ok, tutaj z góry też jest ok i ten ruch tak naprawdę stabilizował całkowicie tą grupę. Czarny ma wszystko ok. Biały ma, ja bym powiedziałbym, wciąż słabą grupę, bo jakikolwiek nawet ruch L8 powoduje, że nie mamy oczu w ogóle. No i ta słaba grupa. Punktów? Punktów czarnych jest dosyć dużo. Jeżeli teraz policzymy, to raczej będzie takich suchych punktów na pewno no mniej więcej porówni, ale ma białe dwie słabe grupy. Ja by tu doliczyłem 10 punktów co najmniej. Tutaj czarnym doliczałem 13 AI, ale no gdyby ja liczyłem, to co najmniej plus 10. Co najmniej. To jest dużo. To jest dużo, bo teraz możemy skupić się na ataku. Tak? I takim może nawet silniejszym ataku, bo kiedy ja pierwszy raz oglądałem tą grę, to tak trochę nie zrozumiałem, czemu tu? Zawsze jest na głowę gramy i to jest tak trochę przyjęte i gramy tu. I od razu walczmy. Nie dawajmy furtki naszemu przeciwniku, a może on tutaj jakoś ucieknie. No nie. Trzeba walczyć. I tu naprawdę trzeba byłoby zagrać tak. Albo jeżeli chcemy to atakować, to zagrajmy najpierw tu. No trochę postresujmy białego, co? Biały zagra tak? Zagramy tu. Wciąż ani to, ani to nie żyje. I na dwie grupy jednocześnie atakujmy. Także moim zdaniem tutaj zbyt łatwo czarny zagrał i biały od razu zrozumiał, ok, mamy problemy, trzeba coś z tym robić i próbuje biały się rozpychać. Może tam nie idealnie, bo jednak straciliśmy potencjalne oczne kształty, dlatego mówię, że nie idealnie. Czarny dosyć mocno się obroni, ale mamy teraz taką trampolinę, żeby uciec stąd. I dlatego rozumiem, co zagraliśmy, próbujmy, tak? Ale naprawdę to jest źle. No nas czarny po prostu złapał i czarny nie gra idealnych ruchów. Niestety Można było lepiej, ale czarny nas złapał. My biegniemy dwoma grupami, nie wiadomo co robić. Czarny buduje teren i z dołu, i z góry, to znaczy chodzi mi o ten i o ten teren. My próbujemy tutaj połączyć się, żeby ocalić się i zbudować teren. Jedynie co musi czarny robić, ciąć. Czarny to robi, zaczyna się walka, która jest no już na starcie jest bardzo słaba. Tutaj bardzo słaba dla białego. No i co z tym robić? Tutaj czarny akurat gra no taki najspokojniejszy ruch. Chociaż moim zdaniem też można tak zagrać, ale ja by zaczynałbym od tego. No okej, dobra, tu, to jest mijaj w pewnym sensie. I czarny po prostu ciśnie, ciśnie, ciśnie. Jak widać, zabija. Zabija i tak bardzo mocno. I po takim czymś, szczerze, no nie wiem, ciężko pozbierać się, żeby grać dalej. Bo ja na przykład, jedyna moja idea byłaby teraz by na grę, że żeby nadgonić rzeczywiście czarnego, to zabić to. Jak ja tego nie zabiję, to przegrana. No nie ma gdzie punktów zdobyć. No tutaj nie będzie tyle punktów, ile biały przed chwilą stracił. Także w pewnym sensie dobra decyzja białego. Biały próbuje walczyć wszelkimi siłami. Jedno oko. Okej, zrobiliśmy to jedno oko i trzeba coś z tego ugrać. Także tutaj dobra decyzja białego, jedyna szansa na wygranie, tak? Czarny gra tu. Ja w ogóle myślałem, czy w ogóle jakoś czarny musi tutaj reagować, no ale dobrze, liczyłem punkty. Wygląda na to, że mogliśmy nawet gdzieś, powiedzmy, zagrać, jak to powiedzieć, tak brutalnie tu i wygraliśmy grę nawet, no, oddając te punkty, tak? Nawet gdyby biały zagrał tu, a my zagraliśmy, no nie wiem, niech będzie nawet ten. Po prostu oddając to. Wciąż by wygraliśmy. Także tutaj trzeba było naprawdę policzyć to za czarnych i może nawet i nie walczyć, ale szczerze patrząc na tę dziurę, ja rozumiem czarnego. No tutaj aż się prosi jednak przeżyć, powalczyć, bo mamy gdzie, mamy jak, tak? Także jest dosyć dobrze, czarnej broni się. Może tutaj trochę niebezpiecznie, bo zagrałem tak, ale okej. Chcemy się dać się rozciąć. Dobrze, tutaj widać czarny zobaczył coś, dlatego zagraliśmy w taki sposób. No biały nie miał wyboru, musi biały zabijać. Także dlatego biały idzie w all in całkowicie. I tu nie rozumiem czarnego. No wystarczy zagrać tu. Koniec gry. Tak, niech to będzie martwe. My zabiliśmy to. Koniec gry.
Idziemy w jeszcze mocniejszą walkę, dosyć ciężką walkę. Ja widzę, że czarny wszystko chce postawić na to. No i jak widać, no dobrze doprowadzamy tak naprawdę sytuację. Tutaj dosyć dobra sytuacja za czarnych, możemy wszystko, jedynie ten ruch zły. Tutaj trzeba było policzyć oddechy i popatrzeć, czy w ogóle tak można zrobić. Chociaż wygląda to raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy. Trzy oddechy u białych. Nie wiem, czy nawet tak nie trzeba zagrać. Tutaj super dużo oddechu. To byłby, wydaje mi się, najprostszy ruch. No nic by tutaj się nie dało zrobić. Tak trochę dajemy pole do walki. Nie rozumiem, a czemu z tej strony? Tutaj jest duże pytanie do czarnego. To jest ogromny błąd. Tak naprawdę patrząc na kształty tu. Tutaj nic nie ma, no nic tutaj nie będzie. Nawet gdyby coś takiego było, no wciąż to nie żyje. Nam ważne odciąć. Nawet tu, tu, tu. No tutaj nawet dodatkowych oddechów się nie zdobywa, niestety, dla białego. Także no trochę białym pomagamy. Czarny wycofał się. Dobrze. I biały wciąż ma energię taką, że okej, to jest praktycznie martwe, ale jak to będzie też martwe i my będziemy mieć więcej oddechu, to wszystko będzie okej. Dlatego biały zagrał tu, mi się wydaje. To było takie pokazanie idei. No bo gdyby zagraliśmy tu, zrozumieliśmy, a tutaj zagraliśmy tak, czarny zagrał trochę na rękę białemu, bo biały się połączył, następnie rozciął i będzie grać na te oddechy tutaj. I co ciekawe, jeżeli popatrzymy dalej, biały dosyć fajnie walczy. Fajnie, czarny też fajnie walczy. Także tutaj mamy tak de facto seki, nic z tego nie będzie. Tu jeszcze zabiliśmy ten narożnik, po prostu biały oddał w tej walce wszystko, zdobywając ten jeden kamień. I co robi czarny? Gra tutaj. No i pytanie, dlaczego to jest takie złe? Tak, no niby jeszcze nie. Niby jeszcze tego nie widać aż tak, ale tak de facto chociaż nie, jeszcze nie widać. Tutaj po prostu będzie ko, które Dobrze, trzeba zagrać tu, tak? A dlaczego? Dlaczego ten ruch jest zły? Bo po prostu trzeba policzyć oddechy, my mamy znacznie więcej, nie musimy tego koła uruchamiać. Jak to koło będzie działało, to wszystko łącznie z tym ożyje, wciąż nie przegramy, ale ożyje to wszystko. I zaczęliśmy niepotrzebne koło, gdzie nie zauważyliśmy, że ten ruch tak naprawdę to jest groźba, tak? Także musimy zagrać jakoś tak, niech biały tutaj przeżyje i no jest wciąż wygrana za czarnych. I co ciekawe, czarny poszedł w tym kierunku, dlaczegoś połączył, no prawdopodobnie, żeby tą grupą przeżyć. Biały ożył jeszcze tym, zabijając to i zabijając to. Ale czarny wciąż wygrywa. To jest ciekawe. Czarny zaczyna grać dalej. Zaczyna grać dalej. Trochę traci punkty, bo tak naprawdę nie wiem, czy policzył dobrze, ale tak widać, że nie wszystkie ruchy to byłyby idealne. Na przykład tutaj nie zauważyliśmy tego, że nas odetną za chwilę, także tu wystarczyłoby zagrać, nie wiem, jakoś tak czy tak i wszystko byłoby ok. Wygraliśmy 25 punktów wygranej. Niestety tego nie robimy i biały dalej walczy. Co ciekawe, wciąż biały nie wygrywa. Także gdyby czarny teraz spokojnie dograł, to jest duża szansa, że pół punkta byłaby wygrana za czarnych. I tutaj naprawdę trzeba było walczyć do końca za czarnych. Wydaje mi się, że przez to, że nie widzimy, bo tutaj tak trochę nie widać tego terenu i widać, ile straciliśmy, to mieliśmy taką upadek motywacji i dekoncentracji i stąd przegapiliśmy ten ruch. Ale zobaczcie, jaka to była walka. I to ciekawa walka. Tak naprawdę czarne, wszystko czarne dobrze policzyli. Wystarczyło było zagrać tu, koniec gry. 171 przewagi u czarnego. I to naprawdę jest dużo. Także na tym by skończyłbym grę. Mam nadzieję, że się spodobało zobaczyć taką walkę. Jeżeli wciąż macie jakieś pytania, zadajcie ich proszę w komentarzach. A ja z chęcią wam odpowiem. No i zapraszam do oglądania kolejnych review.